Trudno mi w to uwierzyć.
Tak dalej być. Było tak, jak...
A, to znowu ty. A więc udało ci się w końcu przedostać do górnego miasta. Panują tutaj pewne prawa, których musisz przestrzegać. Inaczej znajdziesz się poza murami miasta równie szybko, jak zostałeś wpuszczony. Wolno ci wchodzić jedynie do budynków przeznaczonych dla handlarzy. Rozpoznasz je po znakach na drzwiach. Chcę, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Inne domy należą do bogatych obywateli. Nie masz tam czego szukać. W tej dzielnicy mieszkają ważni obywatele. Traktuj ich z szacunkiem. Rozumiemy się?
Oczywiście.
We wszystko, co się słyszy.
Muszę iść.
Zaczekaj.
Na takie rzeczy.
Nie znasz nowych przepisów obowiązujących w mieście.
Na razie.
Słyszałem coś innego.
Nie musisz mi tego mówić.
To się nigdy nie zmieni.
Ale on o tym wiedział.
A to tylko gadanie.
Mogę ci opowiedzieć.
Stój! Tylko osoby w służbie u króla mogą wejść do ratusza.
Muszę porozmawiać z lordem Hagenem.
Czy wiesz, ile razy dziennie słyszę te słowa? Nie możesz wejść. Jeśli spróbujesz, będę musiał cię zabić.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Stój! Tylko osoby w służbie...
Mnie to kosztowało.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
On myśli, że to takie łatwe.
Nikt mnie nie pyta o zdanie.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Trzeba po prostu słuchać.
Nikt nie chce wiedzieć.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie można na tym
Trudno mi w to uwierzyć.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie zasłużył sobie na to.
O tym było wiadomo od dawna.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi. Nie potrafię niczego
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
To będzie jeszcze gorzej. Nikomu tego nie pracuję niemal przez cały dzień.
To tylko gadanie.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
To naprawdę nie mój problem.
Hej, Lares, ty stary draniu. Jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami.
Teraz każdy już o tym wie.
Pamiętasz Lee, prawda?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Lee?
Wiele przeszedłeś, co?
Mi tego nie powtarzaj.
Lee był przywódcą najemników w nowym obozie.
Przyszło nam żyć w niedobrych
Więc
O tym było
czasach.
wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym, jak bariera została zniszczona.
wiadomo od dawna.
Tylko pogłoski.
Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Przecież okropne.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Pracuję.
Watras mnie przysyła.
Właściwie może być
Wspominał, że możesz mi pomóc.
Teraz każdy już o tym wie.
Poznałeś już Watrasa.
Przecież wiadomo od dawna.
Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie.
Mnie nie musisz o to pytać.
Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia. Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi.
Gdybym sama tego nie
Kto
Czego ci
widziała, to
opowiada takie rzeczy?
potrzeba?
I tak tego nie zmienisz.
Watras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Niektóre problemy same się
opowiadam takie rzeczy.
Ach, a to ci niespodzianka.
Tak, sama już wiem.
Znowu wszystko na mojej głowie.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Powinienem był się domyślić.
Nic się nie zmieni.
Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom
Teraz każdy już o tym.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
wody.
Ktoś musi pracować.
Kto opowiada takie rzeczy?
A będzie jeszcze gorzej.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu
Watras wspomniał, że możesz mi pomóc dołączyć do
Nie
pomagać wbrew jego woli.
jednej z gildii.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
potrafię trzymać dla siebie.
Ha, ha, ha! Nie lubisz się przepracowywać, co?
On po prostu za dużo gada.
To tylko gadanie.
A rozumiem.
Teraz każdy już o tym wie.
Jeśli chcesz się przyłączyć do Lee, to mogę pogadać z najemnikami. Z pewnością łatwiej byłoby ci się wkręcić do klasztoru.
Powinien był wiedzieć lepiej.
A zdecydowanie najprostsze byłoby dołączenie do straży.
Mój mąż uważa inaczej.
Już mi lepiej.
Którą gildię wybierasz?
On po prostu za dużo gada.
Powinien był wiedzieć lepiej.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Straż.
Ta, wiem chyba, co cię u nich tak pociąga.
Ktoś musi pracować.
Wyglądasz mi na kogoś, kto uwielbia dawać innym wykłady o obowiązującym prawie, kradnąc jednocześnie na
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
potęgę. W porcie znajduje się magazyn paladynów.
Słyszałam co innego.
Kwatermistrzem jest tam mój dobry znajomy. Nazywa się Martin. Może on zdoła ci pomóc.
To przecież nic nowego.
Nikomu tego nie powtarzaj.
To naprawdę nie mój problem.
Kto opowiada takie rzeczy?
Po prostu trzeba odczekać.
Kto opowiada takie rzeczy?
W zupełności się z tobą zgadzam.
Gdybym sama tego nie widziała,
Wszystko jest możliwe.
Trudno być tego pewnym.
Mój mąż uważa inaczej.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
On myśli, że to takie łatwe.
To było oczywiste.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Kto opowiada?
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Widzi i słyszy się to i ciągle to samo.
Hej ty! Nie masz tu czego szukać. Mogą tu wchodzić tylko paladyni i straż miejska.
Dużo by mnie to kosztowało.
Co to za miejsce?
Jesteś w magazynie królewskich paladynów. Jestem tu kwatermistrzem i mam zadanie dopilnować, żeby z zapasu paladynów nic nie znikło. A ty nie jesteś tu mile widziany. Więc trzymaj ręce przy sobie albo ci je obetnę.
Taka jest bowiem wola.
Przysyła mnie Lares. Powiedział, że możesz mi pomóc.
Czyżby? Więc przejdźmy do rzeczy. Czego ode mnie chcesz?
Chcę wstąpić do straży.
<laughs> Chciałoby się, co? Zwykle nie przyjmujemy takich szemranych typków. Chyba że mamy dobry powód. Hmm, najpierw musiałbyś...
Przestań zrzędzić. Powiedz, co mam zrobić, żebyś mógł mnie przyjąć.
Dobra, nadstaw uszu. Praca kwatermistrza to prawdziwe piekło, uwierz mi. Już samo ustawianie tych wszystkich worków jest dobijające. Na dodatek ktoś majstruje przy skrzyniach, gdy wieczorkiem idę do karczmy Cardiffa. Kiedy wracam rano, zawsze czegoś brakuje. Co dziwne, paladyni nigdy nikogo nie zauważyli. Szlak mnie trafia. Przecież nie będę tu stał całą noc jak jakiś idiota, nie? Ale ty...
Dobra, łapię. Mam tu stać na warcie całą noc, podczas gdy ty będziesz się zabawiał w karczmie.
Bierzesz robotę albo nie.
Mam własne zdanie na ten temat.
Dobrze, przypilnuję dziś w nocy twoich skrzyń z prowiantem.
Świetnie. Dobrze, wróć w nocy i przypilnuj całego ładunku. Będę siedział w knajpie Cardiffa.
Trzymam się od niego z daleka.
Tak mi się właśnie wydawało.
Nie można na to liczyć.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Powinien być mądrzejszy. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nieprzyjemna sprawa.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Zawsze to powtarzałam.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
A będzie jeszcze trzymać dla siebie.
Dużo by mnie to kosztowało.
Gdybym sama tego nie widziała, niczego jej już nie powiem.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Gdybym sama tego nie widziała.
Nie można na to liczyć.
Tak, to bardzo
Trudno mi w to uwierzyć.
Powinien być mądrzejszy.
Każdy twój problem.
Skąd ty to masz?
To rzeczywiście prawda.
W końcu to była jego się to.
Widzi i słyszy się
To żadna tajemnica.
Nieprzyjemna sprawa.
Hej, ty!
To rzeczywiście prawda.
Powinien być mądrzejszy.
Co ty tu robisz?
I ja...
Nie mówię przecież niczego nowego.
ten tego... To nie twoja sprawa, wynocha!
Na to nie.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Martin ucieszy się, jak mu powiem, kto grzebał w jego rzeczach.
On myśli, że to
A rób co chcesz.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Idę tam jeszcze raz.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
ciągle to samo.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Nie wie, komu wierzyć. Ale człowiek nie wie, komu wierzyć.
Nie musisz mi tego mówić. Nie musisz mi tego.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Trudno być tego pewnym. Nie wiem już, w co wierzyć.
Powinien był wiedzieć lepiej. Po prostu trzeba odczekać.
Skąd ty to znowu masz?
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz?
Ja
Może knajpy? Mnie i tak nikt nie
będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tak. Masz coś przeciwko?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie masz tu czego szukać, kurduplu. Niektóre problemy same się rozwiązują.
Możemy jedynie przeczekać. Ode mnie tego nie dostać.
Uspokój się. Chcę tylko wypić piwo.
Dobrze, ale żeby wejść do środka, musisz mi zapłacić pięćdziesiąt sztuk złota.
Możemy jedynie przeczekać. Trudno mi w to uwierzyć.
Nie chcę już o tym słuchać. Dlaczego dowiaduję się o tym
Nie wiem, czym on
W
dopiero teraz?
się tak denerwuje.
porządku, zapłacę.
Wspaniale!
To znowu ma.
Kto? A skoro już poszło nam tak łatwo, możesz mi teraz oddać resztę swoich pieniędzy.
Trzeba uważać na to, było oczywiste. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Proszę, to wszystko, co mam.
Dobrze, to wystarczy.
Trudno mi w to uwierzyć.
Chodząca pobłażliwość, oto cały ja.
Przyszło mi to do głowy.
<laughs> Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Skąd ty to znowu masz? Trudno mi w to uwierzyć.
Dowiedziałem się, kim jest złodziej. To Rangar. Majstrował przy twoich rzeczach.
W końcu. Przynajmniej wiem, na kogo teraz uważać. Co za szuja! Dostanie niezłe baty, jeśli złapie go na gorącym uczynku. Zastanawiałem się, dlaczego żaden z paladynów nigdy nic nie zauważył.
No, dlaczego?
Czy to nie oczywiste? Ci durnie nie potrafią odróżnić nas od strażników. Dla nich wyglądamy tak samo. Dobra robota, kolego! Daj mi znać, jeśli mogę ci w czymś pomóc.
Wiesz, czego chcę.
Tak, oczywiście. Chciałeś wstąpić do straży, prawda? Już zademonstrowałeś wyjątkowe zdolności. No dobra, ujmę to inaczej. Wolałbym mieć cię po naszej stronie. Dlatego ci pomagam. Weź ten list polecający i pokaż go André, naszemu głównodowodzącemu paladynowi. Znajdziesz go w koszarach. Jestem pewien, że znajdzie zajęcie dla kogoś takiego jak ty.
Nie możesz mi sprzedać czegoś z rzeczy paladynów?
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie, to możemy się jakoś dogadać.
Często się zdarza, że coś nagle znika?
Nie, jeśli kwatermistrz twierdzi, że wszystko jest w porządku.
Rozumiem.
Przeczekaj.
Znasz już moje zdanie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie wiem już, w co wierzyć.
To wszystko tylko pogłoski. Powiedziałem dokładnie to samo.
Mówią to i owo. Mówią to i owo.
Wiesz, co dzieje się w porcie, prawda?
Znasz już moje zdanie. Pewnie.
A dlaczego Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Skąd ty to znowu masz?
Znasz już moje zdanie. Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Mówią to i owo.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Słyszałeś ostatnio jakieś plotki?
Możemy jedynie przeczekać.
W tych okolicach nie lubimy, kiedy ktoś zadaje zbyt dużo pytań.
Mnie i tak nikt Nie mów, że o tym nie wiesz.
Szczególnie jeśli jest to ktoś obcy.
Możemy jedynie przeczekać.
Tak jakby brakowało mi zmartwień. To przecież oczywiste.
Ani i tak nikogo nie obchodzi. Musiały pojawić się problemy.
Mnie nie musisz o to pytać. Po prostu trzeba odczekać.
Mam swoje zdanie na ten temat. Mam swoje zdanie na ten temat.
Dużo by mnie to kosztowało.
Musiały pojawić się problemy.
To twój interes?
Nie powtarzaj.
Jestem Bromor, to mój przybytek, a to moje dziewczyny. Lubię je.
Jedynie przeczekać.
A jeśli ty też je lubisz, to za nie zapłacisz pięćdziesiąt sztuk
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Trzeba po prostu słuchać.
złota.
Było dokładnie.
I lepiej nie myśl o wszczynaniu tutaj burt.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie zasłużył sobie na
Ciągle to samo.
Wszystkie dziewczyny w porządku?
Wszystko jest możliwe.
Kto opowiada takie rzeczy?
Oczywiście. Sądzisz, że chciałbym pójść do więzienia z powodu czegoś takiego?
Sądziłem.
Nie chodzi mi o ich wiek.
ty to
Żadna nie zaginęła?
A, rozumiem.
Teraz każdy już o
Owszem, jednej brakuje. Ma na imię Lucia. Powiadomiłem o tym straż, ale nie zdołali trafić na jej trop.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Trzymam się od tego z daleka.
Jak długo jej nie ma?
Pewnie kilka dni, nie pamiętam dokładnie.
Ktoś musi pracować.
Musiała uciec z jednym z klientów. Nie mówiąc już o tym, że ukradła moją cenną misę ze złota.
Nie można na to liczyć.
Jak tylko ją dorwę, na długo mnie zapamięta. Co cię to obchodzi? Chcesz się zabawić czy nie?
Doprawdy to interesujące.
Dużo by mnie to kosztowało.
Chcę się zabawić.
ode mnie to
Nie znoszę, kiedy ludzie próbują ze mnie żartować.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Skoro nie możesz zapłacić, to wynoś się stąd.
Trzeba po prostu słuchać.